Dzień dobry. Nazywam się Katarzyna Petrys i mam zaszczyt być ambasadorką pierwszej Polskiej Izby Gospodarczej Kobiet. Polska Izba Gospodarcza Kobiet to pionierska organizacja w Europie, która skupia się wyłącznie na kobietach przedsiębiorcach. To miejsce, gdzie kobiety mogą się wspierać, dzielić doświadczeniami i otwierać na nowe możliwości w biznesie. Dlaczego akurat Polish Women Chamber of Commerce? Bo polskie kobiety mają niesamowitą siłę i energię, a nasza izba dostarcza nam narzędzi, które pomagają rozwijać się zarówno lokalnie, jak i na międzynarodowej scenie. Jako ambasadorka chcę łączyć kobiety i budować mosty między nimi, by mogły rozwijać swoje firmy i śmiało prezentować swoje marki. Z własnego doświadczenia wiem, że jednym z największych wyzwań dla kobiet jest zdobycie widoczności. Dlatego wspieram je w tworzeniu osobistej marki, rozwijaniu obecności online oraz odkrywaniu ich mocnych stron. Na co dzień realizuję kilka projektów, które mają na celu inspirowanie kobiet do działania. Business Showtime, studio brandingowe, to studio w Krakowie, gdzie pomagam kobietom budować profesjonalny wizerunek, nagrywać eksperckie materiały, przechodzić metamorfozy i zdobywać rozpoznawalność w swoich branżach. Kobieta Marka Moc. Organizuję konferencje i spotkania networkingowe, aby kobiety mogły dzielić się doświadczeniem, zdobywać nową wiedzę i rozwijać swoje firmy w inspirującym i wspierającym środowisku. Let's Glow Together to projekt, w którym pokazuję kobietom, jak zadbać o siebie, odzyskać energię i równocześnie stworzyć nowoczesny dochód online, bez zbędnej presji i tradycyjnych metod sprzedaży. Moje działania łączą zdrowie, biznes i markę osobistą, ponieważ wierzę, że kobieta, która czuje się dobrze na co dzień, zarówno w aspekcie mentalnym, jak i zdrowotnym, emanuje pozytywną energią i przyciąga sukces oraz może wspierać kolejne przedsiębiorcze kobiety. Dlatego w Polskiej Izbie Gospodarczej Kobiet wspieram misję tworzenia przestrzeni, w której każda z nas ma szansę na rozwój. Nie tylko jako przedsiębiorczyni, ale również jako liderka i inspiracja dla innych.